Kazachstan, Kościół katolicki w Kazachstanie ma swoje korzenie bardzo takie wschodnie, polskie. Że z jednej strony tam było zesłano bardzo dużo Polaków z różnych tutaj naszych regionów, czy Ukrainy, czy Białorusi i wiadomo, oni ze sobą przywieźli te tradycje, czy kolędy, czy kolędowanie, czy oplatki, czy śleżyki, powiedzmy, że, że to wszystko niby jest, ale teraz Kościół w Kazachstanie bardzo zmienił się i jest bardzo zróżnicowany w swoich tradycjach. Na przykład my mamy oplatki, Włosi, którzy u nas są, oni zawsze przynoszą taki, taki pirog czy, czy ciasto panettone, które nazywa się. Z kolei Słowacy, głowa rodziny czy najstarszy we wspólnocie bierze jabłko, rozdziela i, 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 daje, i daje też innym. Czyli ta tradycja dzisiaj w Kazachstanie jest jakby zróżnicowana, a z drugiej strony jest bardzo piękna, że, że nie tylko jakby na swoim, powiedzmy, na, opiera się na swoich tradycjach, nie? No i oczywiście to też bardzo podobnie do prawosławia, do wschodnich kościołów, dlatego że oni mają też, jak u nas Wigilię, to oni też mają sacielnik tak zwany. To też tam jest bardzo dużo dań podobnych do nas, tak jak kucia powiedzmy, nie, to oni to wszystko znają. Co najbardziej brakuje w Kazachstanie, czego tutaj nie ma? No, dla mnie osobiście brakuje moich bliskich osób, nie? Bo w zeszłym roku na przykład ja byłem sam na Wigilii, <laughs> jeden, jeden byłem na mszy i rzeczywiście trzeba dowartościować to, że czasem masz oplatek, ale nie masz z kim podzielić się. Bo nawet jak Kazachowie przyjdą, no oczywiście z nimi nie będziesz dzielił się oplatkiem, bo oni nie znają tej tradycji, nie? Więc ja szczególnie w tym roku tutaj jestem w domu rodzinnym i bardzo, bardzo cenię to, że jest z kim przełamać się. I też chciało się by powiedzieć, że mój biskup bardzo uczył takiej dobrej rzeczy, żeby łamanie się oplatkiem nie robić maszynalnie. No zdrowia, szczęścia, nie, tylko rzeczywiście zrobić wysiłek i przyszykować się, żeby te życzenia rzeczywiście byłyby takie czasem przeprosić albo czasem takie z motywacją dla innego człowieka. No ale to trzeba wysiłku i czasu, żeby przyszykować się do tego, więc żeby tak usunąć tą maszynalność i, i bardziej do tego podejść głębiej.